Witam, ja nazywam się Linux 3003, a to jest kolejny filmik z serii Poradnik jak grać na serwerze S1 Minecraft24.pl. Także zapraszam do oglądania. W tym odcinku będziemy budować zgodnie z obietnicami tutaj jakiś taki domek. Będzie to prosty domek, dlatego że uważam, że te działki są jakby magazynami naszymi, gdzie będziemy sobie dorabiać się, żeby kupić sobie płatną działkę, a tam zbudować coś fajnego, naprawdę fajnego. Także zaczynamy. Najpierw na działeczkę naszkicujemy sobie, jakby to miało wyglądać mniej więcej. Powiedzmy, że tutaj będą jakieś tam drzwi. No i tutaj sobie wykopiemy coś tam. Coś takiego. O, coś takiego. Tak, prosty, prosty, nieskomplikowany naprawdę domek. Zacznijmy z tej strony. Tutaj coś przeoramy. Wróćmy tutaj. No i co będzie tutaj wyjdziemy? Jeszcze jedno. Może coś takiego? No okej, dobra. Powiedzmy, że tak to by było, miałoby tak wyglądać. Weźmy sobie kobla jakiegoś nakopmy. Także jakiś kilof mamy. Lecimy na kopalnię. A stamtąd gdzie polecimy? Stamtąd polecimy sobie na tartak. Nazbierać trochę drewna, żeby ten domek nie był taki... No proszę, już jakieś itemy są. Dobra, nakopmy sobie jeszcze tego glowstone'a, to nam pomoże przy oświetleniu naszego domku, naszej działki. No, zaraz zobaczymy, co tutaj się wydarzy. No, jakie żelazo jest. Diament. Złoto. Dobra, zbierzmy to. Jeszcze nakopmy. Może w ogóle całą tą warstwę pierwszą zbierzemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Chociaż to będzie troszeczkę za długo. Także nie wiem, czy tego nie przyspieszymy. No proszę, drugi diament. Piękny drop, po prostu. Tak, tak to jest. Zabierzmy sobie tego kobla. Ile tam już go mamy? 64. No to jeszcze trochę. Zmieńmy tutaj gdzieś kierunek obierzemy. Glowstone. To nam się przyda. O, zresetowała nam się kopalnia. Także nawet dobrze.
Dobra, węgiel. Okej. Lećmy może na tartak. Tutaj już mamy dwa staki, no to mało trochę. No tam jeszcze w skrzyni coś było, z tego co pamiętam. Żelazo, żelazo. Kuj żelazo póki gorące. Także dobry surowiec, nie będziemy go sprzedawać na złomie. Bo na serwerze też jest złom, który nie wiem, czy jest czynny tak naprawdę. Ale tam można sobie sprzedać takie właśnie surowce typu krata, jeżeli ktoś zrobił za dużo. Typu właśnie sztabka żelaza, jakieś tam żelazne drzwi. No wszystko, co jest związane z żelazem i z tym, że nie wiem, mamy za dużo, zrobiliśmy za dużo, chcemy to jakoś zmonetyzować. Tak. Tak to wygląda. Dobra, jeszcze tego glowstone'a. Naprawdę lecimy już na ten tartak. Tam troszeczkę drewna nakopiemy, bo... Znaczy nakopiemy. Naścinamy. Jakieś pozostałości. Ktoś nie pozabierał. Tak, to jest ta siekierka ze spawnu. Gdzie właśnie bonus wakacyjny. No, jakiś enchant ma jakiś. Natomiast no tutaj, jeżeli gramy, to wiadomo, że expimy i... No i co? No i możemy sobie później enchantować te rzeczy. Niekoniecznie tylko zbroje, ale najpierw narzędzia, żeby coś osiągnąć. Jeszcze troszeczkę czarnego, znaczy tego ciemnego drewna. I chyba będzie ok. Tutaj zbierzmy tak. Ile tej brzozy tam mamy? 60. No, taki cały stack. No, ale chyba tyle nam wystarczy. Będziemy kombinować najwyżej. Widzę, że kasy już przybyło. 524, nic nie sprzedawaliśmy. Można później sprzedać, jak już wybudujemy domek, resztę. Dobra, tyle nam powinno wystarczyć. Tutaj mamy, no ładnie mamy. No lecimy na tą działkę. Tak, i tutaj już mamy. No to co? No to trzeba wyrównać teren, tak? No bo każdy domek... A, w międzyczasie może... Bo tutaj będziemy robić fundamenty, to rzućmy jakiś węgiel, rzućmy jakiegoś kobla. Tutaj mamy, dodajmy trochę węgla drzewnego. A w tym w ogóle nic nie mamy, to nie wiem, 15 przepalmy może na węgiel. Może nam to starczy jakimiś brzozowymi klocuchami. No, To sobie rozplanujmy. Fundamenty oczywiście taki dom powinien mieć, także jeżeli nie wiecie, co to są fundamenty, to musicie sobie zasięgnąć porad na jakiejś Wikipedii. Jest taka, powiedzmy, struktura zazwyczaj wylewana z jakiegoś betonu, która nam po prostu trzyma ten domek, żeby nam nie osiadał. No, tutaj nic nie osiada w tej grze, ale jeżeli coś budujemy, to pamiętajmy o tym, żeby to w miarę estetycznie wyglądało, żeby trzymało się praw fizyki, to znaczy nie ma lewitujących drzew, czy na przykład balkonów niepodpartych. No wszystko musi być naprawdę... Znaczy dobrze by było, jakby wszystko było tak, jak w rzeczywistości, tak? Dlatego, że ta gra też powinna, oprócz tego, że bawi, powinna też czegoś nas nauczyć. Dobra, jeszcze to tylko zobaczymy. Okej, to już mamy. Trzeba sobie coś zjeść zaraz, bo widzę, że już troszeczkę nam, dobra, mamy kamień. O, coś strasznie wolno nam to leci. No dobra, dorzućmy tutaj kobla. Dorzućmy tutaj kobla. Resztę kobla sobie schowajmy do skrzyni. Schowajmy sobie też dirta. Pamiętajcie o sklepie, nie ma co wyrzucać. Każdy surowiec jest ok. Na każdym trochę można zarobić sobie. Tu już też jakiś kamień jeszcze został. Będziemy jeszcze jakiś piasek. Dobra, zróbmy sobie ten fundament. No, może nie w ten sposób, może w ten sposób będzie szybciej. Okej. No okej, no taki mały to będzie domek. Jak wspomniałem, to nic tutaj wymyślnego. To ma nam posłużyć jedynie jako taka baza, gdzie można sobie zrobić składzik surowcowy i dobra, świerkowe nam będzie potrzebne, brzozowe nam będzie potrzebne. Taką podłogę jakąś tam zrobimy. Dajmy te dwa rodzaje drewna. Okej. Dobra, zaczynamy to może tak. Może w ogóle wejście do domu będzie się zaczynało od brązowego. Tutaj damy jakiś biały. Okej. Tutaj dajmy białą. Okej. Tutaj dajmy białą. Okej. Tutaj dajmy białą. W ten sposób. Tutaj dajmy białą. Zaraz tu mamy pół. No a to może to przekopiemy. Tutaj. Poszerzymy delikatnie, żeby to w miarę też estetycznie w środku wyglądało. Nie ma co się śpieszyć, nas nikt nie goni, także... Okej, zabrakło.
No to sobie drapniemy tutaj. To nam nie jest potrzebne. <clears throat> Ale my też nie mamy jeden. A chyba akurat jeden potrzeba. No, dwa potrzeba, dobra. Dobra, mamy tutaj jakieś 14, fajnie. Za takie przepalanie też dostajemy doświadczenie, więc no warto to robić, nie kupować koniecznie w sklepie. Na automatycznym piecu. Pamiętajmy, że nie dostajemy, tutaj nam nic w takim razie nie dropi z expa, jeżeli przepalamy na automacie. Jeżeli potrzeba filmik o automatycznym piecu, to oczywiście mogę taki zamieścić, aczkolwiek takich filmów tak naprawdę jest cała masa, więc teraz wyszło tu, tu będzie ciemne. No i dobra, i chyba będzie ok. Bo tutaj też nam wyjdzie jeden, będzie nawet symetrycznie. Tak, a tu będzie tak. W ten sposób. Dobra, dajmy też ciemnego trochę. Więc taką szachownicę. Nie wiem, jak ktoś lubi grać w szachy, to fajnie, bardzo fajna gra. To taką szachownicę sobie zrobimy, nikt tutaj nie będzie na niej grał, ale to jest taki wzorek. Tak sobie wymyśliłem. I już. Dobra, to jest niepotrzebne. I teraz tutaj. Dobra. Łaki, klocuch. No nieważne. Jakoś to będzie. Ciach, ciach. Ciach, ciach. Ciach, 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 ciach. Tak to mniej więcej wygląda. Coś tu krzywo, nie, jest ok. Jest ok. No dobra, drewno nam się skończyło. Jakieś tutaj brzozowe jeszcze mamy. Uhuhuhu. Super. No dobra, to była nasza podłoga tego domku. Nawet ładnie wyszła. Tutaj możemy sobie już śmiało dać jakąś ziemię. Także. Ok, chwilę poczekamy. Ok, albo nie będziemy czekać. Coś zjemy. Powinny być jakieś arbuzy, są jakieś kurczaki. Także ok.
Dobra. No dobra, zabrakło węgla. Troszeczkę tutaj się poratujemy tym węgielkiem. Ciach, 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 ciach. I dorzućmy. Tutaj też może coś. Dobra, zabierzmy to, co mamy. Okej. Przygotujmy sobie tu jakieś cegły. Ciach. Okej, 64 tutaj mamy. Dobra, myślę, że to starczy nam. Póki co. Dobra, niech to zostanie. Dobra, mamy to już coś, taki zarys tego naszego domku. Tutaj dajmy szyby. Nie będą takie. No 3? Mogą być na 3. Dobra, coś takiego. 3, 4. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. A, tu nie będą 4. Będzie kuchnia najwyżej, będzie bardzo oświetlona. To ja wierzę tak. Zobaczymy, czy w ogóle w tym filmiku zdążę to zrobić, ten domek. Może się uda, może się nie uda. Najwyżej wykańczać będziemy go kiedy indziej, wykańczać. Także zaraz tutaj zrobimy okienko. Tutaj będzie coś, tu będzie coś. No i zabrakło nam troszeczkę. Troszeczkę kamienia zabrakło. No i tutaj nic nie ma. O, tutaj możemy... O, najwyżej później będziemy latać. O Jezu, piaskiem nie będziemy. No może dębowy damy, niech się pali to wszystko. Drzwi chyba też można dać. No a drzwi nam się przydadzą. Jak drzwi zrobić, każdy wie. Dobra, to mamy może sobie szybki tutaj jeszcze zróbmy. Może trochę piachu przepalę. Tak, tutaj mamy jakieś... No, to możemy odłożyć. To zrobiliśmy diamenty też. Dajmy sobie szybki.
Ła. Dobra, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Okej. <clears throat> No tak, tutaj sobie zróbmy. Tu będzie okienko. Tu będzie okienko. Tutaj zrobimy sobie taką po prostu, no nie wiem, jak to nazwać. Takie pomieszczenie gospodarcze, może tak. Tam będziemy różne rzeczy mieć. Będziemy różne rzeczy przetapiać. Ile to takie nam starczy pomieszczenie? No może tutaj. Dobra. Lecimy po ten. No, się przepaliło. Ok, to dalej przepalamy drewnem. Czyli węglem drzewnym. I robimy węgiel drzewny. To jest świetna alternatywa, jeżeli chodzi o węgiel, dlatego że to jest pełnowartościowy, że tak powiem. Dobra, tutaj coś zaznaczmy tylko. Później dirta usuniemy, to ja nie toleruję takich, znaczy nie toleruję, toleruję, no bo jeżeli gracz nie potrafi zrobić sobie jakiegoś tam domku, no to niech stawia takie po prostu klocuchy z dirtu, mi to nie przeszkadza. Natomiast bardzo fajnie można sobie jakiś domek zrobić. Niekoniecznie dużym kosztem. Mówię, tutaj będzie tylko domek taki, żeby on tylko był, natomiast, a chyba przerzucimy się zaraz na drewno. Natomiast jeżeli chodzi o naprawdę full wypas domek, to raczej skupię się na tym, będąc na działce płatnej. A taki jakiś presji zawsze w mieście to jakoś tak bliżej ludzi, czy jak. Okej, tutaj jest to. Tutaj zrobimy sobie tak, to już mamy takie. No, tutaj dwa, raz, dwa tu. I tu będzie jakaś ściana. Także tak to wygląda. Rzućmy sobie jakieś zadaszenie. Czym jak to będzie wyglądało. Tak, tu do ściany, a tutaj polecimy sobie w ogóle drewnem. Żeby taki troszeczkę inny styl niż te kamienie, więc nie będzie tak źle. Ła. 3, 4. Ok, to za chwilę tam dokończymy.
Ten strop będzie jednocześnie jakąś podłogą na drugim piętrze. Tak, bo planuję ten domek zrobić tutaj piętrowy. Tam będzie może sypialnia, na dole będzie to jakaś kuchnia, może jakiś WC. Tylko i tyle. To co, kobla już nie mamy, to jeszcze jakiś kobel mamy. To możemy wrzucić. Gdzieś tam coś tam uda, to nam się przytopi. Tutaj też jakiś kobel. Tu jest, tutaj nie ma. Ok. Dobra. Sobie zrobimy parę klocuchów i będziemy dalej budować nasz dom. Tak, to mamy, to mamy. Może ściany. Ok, takie tam pomieszczenie sobie będzie. I tutaj sobie robimy już drewnem. Stan deweloperski po prostu to będzie surowe. Zostawimy dzisiaj, bo widzę, że się już nie wyrobimy. Dobra, trzeba jakieś drewno teraz skołować. Oczywiście nic nie ma. No tartak. Potrzebujemy jakąś tam brzuskę. Dobra, myślę, że to wystarczy. Pichom. Ciach, ciach, ciach. Dobra, okej. Wow. Tak to bywa. Ściany nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Duże trochę to okno będzie. Może je troszeczkę zmniejszmy. Zróbmy w ogóle takie małe. Będzie może z kibelka. Zobaczymy. Tak, tu nam brakuje.
Dobra, widzę, że nam drewna zabrakło. Znaczy będzie jeszcze na ten tartak lecieć. Tym razem więcej troszeczkę narzucę. Aha, jeszcze. No to tam piasku troszkę mam, to nie potrzeba lecieć na piasek. Dobra, lecimy na działeczkę. Ciach, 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 gdzie to jest? Tutaj, tak, ciach, ok. Ok, tutaj mamy. Crafting table by się przydał. Jeszcze jeden, ale to za chwileczkę. Co my potrzebujemy? Z 4 schodki, tylko nie więcej. Te pięterko. Tu będzie raz, dwa, trzy. Trzy, to może zróbmy tutaj. Nie było bezpośrednio przy wejściu. 3 i tu będzie czwarty schodek na górę. Dobra. Na razie schody tylko postawiłem, także nie będziemy tam nic tutaj kombinować. Tutaj sobie zróbmy wejście do gospodarczego. Tu będą piecyki, jakieś takie rzeczy. Crafting, drzwi. Dobra, to wszystko mamy. Jeszcze potrzebujemy tych cegieł. Tutaj, Boże, jakie kombinacje alpejskie, żeby cegiełkę postawić. Tak, tak, ciach, ciach. Tutaj nam się już nic nie smoli, to może przerzućmy troszkę piasku. Niech się topi, pali. Dobra. Spoko, bardzo fajnie. Ciach, ciach, ciach.
Dobra, tutaj mamy jakieś drzwi większe. Co, nie jest to jakiś wymyślny domek, także tutaj okno ma być normalne. Ale jakiś jest. Nie jest to klocuch z dirtu. No i tutaj jeszcze szybkę. Widzę, że szyby jeszcze będziemy potrzebować na górę, także na razie zostawiamy taki stan. Taką deweloperkę. Trochę niski ten domek, chociaż dobra, na 3 kratki starczy. Tutaj mamy jakąś szybkę, tutaj są jakieś szybki. Może te frontowe zrobić większe. Tak, tutaj takie, no może być. Dobra, jeszcze sobie troszeczkę szyb zrobimy. Ciach. 16 starczy, dobra. Także to mamy. Drzwi. No, drzwi tutaj mam, ale pokażę, jak się robi. Także dwie pary drzwi. To się zawsze nam przyda gdzieś. Wiadomo, tego nie można robić w staki po 64, więc tak. No, może być. Z tej strony przynajmniej klamki dobrze wyglądają, bo do środka. A z tej strony to tak niekoniecznie. Na zewnątrz, no cóż, tak to jest. Gospodarczy. Czy gospodarczy ma mieć okno? No może mieć okno jakieś. Już ma tam dwa na świat, tutaj mamy piece, to nie będzie nam szczyciło. No widzę, że zrobiłem za nisko, chociaż parapety... Da się chyba parapety jakieś zrobić. Kwiatki, coś tam się wymyśli, jakoś to się ozdobi. No tutaj możemy sobie wrzucić jeszcze jakieś jedne drzwiczki. Ciach. Na płytę zrobimy je, żeby się nam łatwo otwierały i zamykały. Nie będziemy takie wiochy robić. Tutaj może też zrobimy na płytę. Raz, dwa, trzy. No, potrzebne trzy, tylko cztery właściwie. Dobra, zróbmy tutaj, żeby nam się po wyjściu z domku zamykały. Już nie będzie otwieranie. Ok, tu jest tak. Tutaj też będzie tak. O, dobra. No i co, taki stan deweloperski zostawiamy i zapraszam Was do oglądania następnego odcinka. W następnym odcinku no będziemy chyba kończyć ten domek, a jak nie, no to w jakiś sposób zawsze się znajdzie. Coś będziemy robić. Dobra, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.